Piąta Międzynarodowa Wystawa Psów Rasowych zbiegła się z jubileuszem 50-lecia Rzeszowskiego Oddziału Polskiego Związku Kynologicznego.
Wydaje mi się, że patrząc na to, jaka jest frekwencja co roku ponad 2000 psów, jak ludzie chętnie o nas piszą, jak wypowiadają się na forach. Ja słyszę też wiele osób, które spotykam na zawodach, na innych wystawach, że to są naprawdę bardzo dobrze odbierane wystawy, które są przyjazne, bardzo sympatyczne, nie ma pompy takiej, nie ma pompatyczności, bym to nazwała, tylko jest taka fajna, miła atmosfera, przyjaźń i taki miły stosunek do wystawców. Wszystko staramy się przygotować pod wystawcę i pod psy przede wszystkim, a plus jeszcze zachęcić naszych mieszkańców Rzeszowa i okolic, żeby przyszli do nas raz, że obejrzeli piękne psy na wystawy, a dwa, żeby zobaczyli, że z tymi psami można też się świetnie bawić, czyli te coroczne u nas pokazy, właśnie za mną agility, a wcześniej pokaz obrony z naszego rzeszowskiego Storatu, czyli Stowarzyszenia Cywilnych Zespołów z Psami, czyli psy ratownicze, również taniec, również frisbee. To wszystko powoduje, że cała wystawa i cała ta wystawa międzynarodowa nabiera, myślę, już takiego szlifu światowego. Do nas po prostu chętnie przyjeżdżają i sędziowie, i wystawcy, no i chętnie nas odwiedzają nasi mieszkańcy Rzeszowa i okolic.
Pamiętać, że w agilitysie liczy się czas przebiegu psa, nie przewodnika. Więc jeżeli ktoś umie zrobić tor stojąc w miejscu, to można zrobić go i w ten sposób. Aczkolwiek najnowsze tendencje są takie, że jednak przewodnik biegnie z psem. Jest wysyłany do poszczególnych przeszkód, słyszy komendy głosowe, zrobiła tak zwane layerowanie. Dziękujemy bardzo.
Wystawa, myślę, jak co roku udana. Nie wiem, czy przebijemy ubiegłoroczne, natomiast jest pewne, że jest organizacyjnie i frekwencyjnie bardzo dobrą wystawą. Mamy psy ponad 180 ras z ponad 10 krajów. Mamy bardzo szeroką ekipę sędziowską, międzynarodową. Głównie są to sędziowie z krajów europejskich, ze względu na raz na uczestnictwo w FCI, czyli musimy spełnić pewne wymogi oficjalne, a dwa, że jednak kultura kynologiczna, wystawiennicza, hodowla w Europie stoi na najwyższym poziomie. W związku z tym jakby trzymamy się standardów sędziowskich tu u nas europejskich. A więc mamy sędziów ze Słowacji, z Czech, z Rosji, z Gruzji.
Mam Rudiego od listopada 2010 roku, a przygotowania przedwystawowe trzeba wykąpać psa dokładnie odżywką i szamponem, wysuszyć i wyczesać, trzeba natapirować włosy na uszach psu i w sumie tyle.
To jest pies, który przeważnie jest dla osób niewidomych. One są specjalnie szkolone do tego, żeby po prostu pomagać osobom niewidomym, osobom głuchoniemym lub osobom na wózkach inwalidzkich. Z psami zajmujemy się mniej więcej od 3,5 roku. Na wystawy jeździmy, staramy się tak jakby, żeby nasze psy wygrywały, tak? Żeby było najlepsze. Szkolimy je, tresujemy je, tylko po to, żeby po prostu później miały jakieś tam wyższe osiągnięcia, tak? Na przykład czempiona rasy, bądź na przykład czempiona młodzieży. No i ogólnie tak staramy się jakoś dbać tak o psy, bo moja rodzina i ja jesteśmy po prostu w nich zakochani.
To jest pudel toy, ma 4 miesiące, to jest Emi. Przygotowanie do wystawy owszem zajmuje trochę czasu, aczkolwiek jak ktoś to lubi, to nie jest to jakoś takie, nie wiem, bardzo pracochłonne. Jest to przyjemność i szczególnie jak pies wygląda tak, jak wygląda, no to to jest naprawdę sama radość. Są bardzo, bardzo fajne, energiczne, sympatyczne psy, także w zasadzie polecam każdemu. Jak to się nie boi pracy oczywiście w pewnym sensie.
Komu zajmuje dłużej zrobienie fryzury, pani czy pieskowi?
Szczerze, chyba mi. <laughs> Pieskowi nie jest ciężko. Jeżeli się już umie, to szybciutko.
Bo tak wygląda właśnie, że to jest, tak, że to jest pracochłonna praca, prawda?
Że dłużej. Znaczy wymaga przećwiczenia, o tak powiem. Bo nie jest aż taka ciężka do wykonania, jeżeli ktoś regularnie ćwiczy albo jeździ na wystawy, to wtedy jest dobrze.
Najwięcej na rzeszowskiej wystawie było owczarków niemieckich, labradorów, buldogów francuskich. Nie zabrakło polskich ras, jak ogary, owczarki podhalańskie i polskie owczarki nizinne. Puchary dla nich ufundował prezydent Rzeszowa.